Cześć, witam z Karkonoszy, ze Szklarskiej Poręby. Tym razem nie ma jeszcze nawet siódmej rano. Ja na spacerku po mieście. Niedużo mam czasu, bo najdalej o dziewiątej muszę być z powrotem w hotelu, więc tylko spacer wokół komina, jak to się mówi. Ale jest trzeci dzień pięknej pogody. Jestem w górnej części miasta z takim widokiem na Szrenicę i dalej na Łabski Szczyt. Właściwie przy torach kolejowych, niedaleko stacji Szklarska Poręba Górna. Idę właśnie rano w kierunku tej stacyjki, bo to dosłownie kilkaset metrów od miejsca, gdzie mieszkam. No to zarówno jest ciekawy obiekt, jako po prostu budynek, ale też miejsce, które przywodzi mi na myśl mnóstwo wspomnień z wielu, wielu licznych podróży w Karkonosze. Zarówno zimowych przejść tutaj górą, szlakiem sudeckim po szczytach, jak i czasami jesienią. Było tych wyjazdów naprawdę sporo. Pozdrawiam tu, jeśli ktoś ogląda z naszej ekipy, która po górach z nami tutaj zawsze wędrowała, także mam nadzieję, że może do zobaczenia na szlaku jeszcze kiedyś. A idę na dworzec, bo no nie mam za wiele czasu, tak jak powiedziałem, to po pierwsze, a po drugie odcinek będzie krótki, typowo poszkicówkowy. A nuż stacyjka będzie dobrym celem, a jak nie, to zobaczymy. Pewnie tego nie widać, ale tam wstecz nad torami jest wysoki kamień ze schroniskiem, z wieżą widokową. Miejsce, które szanuję i przede wszystkim ludzie, którzy zbudowali i podnieśli to miejsce praktycznie z niczego. Szanuję bardzo, bardzo. Jak ktoś nie wie, o czym mowa, warto poczytać i poszukać, no, bo to jest, to jest fajna historia. No nieraz tutaj o szóstej rano lądowaliśmy. Taki był pociąg z Poznania. Coś koło zero trzydzieści chyba. No i niezależnie czy się jechało w góry, czy do Pragi na przykład w czasach studenckich, no to właśnie tu wysiadaliśmy, to była ostatnia stacja tego pociągu. No i potem zaczynała się wielka przygoda. Stąd potem łapaliśmy różne środki transportu, no, takie busy na przykład, chociaż w tamtych czasach głównie P K S. Proszę, teraz jest tutaj przystanek komunikacji miejskiej, ekstra. No może nie najlepsze widoki dzisiaj rano, bo akurat słońce jest za budynkiem, ale tak mniej więcej wygląda stacja. Biała Dolina to jest ta część Szklarskiej, w której się znajduje obecnie.
No mam jeszcze zakusy tutaj, jeżeli czas pozwoli, na kilka jakichś wyjść, ewentualnie inaczej. Mam kilka planów na jakieś jedno wyjście, bo tego czasu nie będzie za dużo. Wczoraj byliśmy tutaj w okolicy Łabskiego Szczytu, właściwie tu, pod tym akurat kodem, czyli na Śnieżnych Kotłach. No, stacja Szklarska Poręba Górna ma jeszcze jeden olbrzymi plus, a mianowicie chyba jest tu jeden z najlepszych tarasów widokowych w Szklarskiej. Wychodzimy z dworca, czyli dokładnie stamtąd. Przepraszam jeszcze raz za słońce. I proszę bardzo, na wprost Szrenica, u góry schronisko, skałki. Tam dalej ten budynek to są właśnie Śnieżne Kotły, czyli miejsce, gdzie przedwczoraj byliśmy na szybko. Jak się dobrze wpatrzycie, na skłonie po środku też widać schronisko pod Łabskim Szczytem. No i całe miasto z góry fajnie widać. W ogóle otoczenie dworca w ostatnich latach się bardzo pozytywnie zmieniło. Fajna infrastruktura. Proszę bardzo, taki parking rowerowy, ławka, jakieś rzeźby, szklane ogrodzenie nie zasłaniające widoków, podjazd chyba dla wózków czy dla rowerów. Opis również tej panoramy, miejsce do siedzenia, bo można posiedzieć i popatrzeć, a jak ktoś nie zna gór, poczytać, co tutaj widzimy. No, super miejsce, naprawdę. Warto sobie tutaj wejść, nawet jakbyście nie jechali nigdzie pociągiem, to zobaczyć samą stacyjkę, no i zobaczyć góry z tego miejsca. Naprawdę fajnie. No proszę, ktoś tu z łasiczką nawet siedzi. Nie wiem, jakie są związki damy z łasiczką z Karkonoszami, ewentualnie ze Szklarską, ale jak wiecie, to napiszcie mi. Pan Karol Badyna jest autorem rzeźby. O, to chyba jest Jagiełło. Tak jest. Poznałem, bo pomnik Jagiełły miałem pod podstawówką. Pozdrawiam szkołę S P trzynaście Kielce imienia Jagiełły. Przy samej stacji więcej rzeźb. Wojciech Kilar między innymi zamyślony. Też patrzy chyba w góry. Tak troszkę nisko ma wzrok, ale w tym kierunku. Zresztą wszyscy tutaj mają wzrok w tym kierunku i nieco są zapatrzeni i zamyśleni. Zbigniew Herbert, Czesław Miłosz. On nawet przygotowany do wyjścia w góry, bo laska w ręce. Jerzy Giedroyc.
I jeszcze na koniec Jerzy Turowicz. Proszę, jaka galeria postaci nie byle jakich. Ładna wiata rowerowa też tutaj można zostawić rower, fajne miejsce. Słoneczko znowu dzisiaj wychodzi, więc pewnie będzie kolejny upalny dzień. No to może by teraz tak na peron. Z tej strony też stacja fajnie się prezentuje, ale pewnie z drugiego peronu byłoby jeszcze lepiej, więc przejdę się tam na chwilę. No tak, stąd lepiej widać. Taka kolorystyka budynków, no może bardziej brązowa niż, nie wiem, taka bordowa, ale troszeczkę skandynawska mi się wydaje. Takie domy jak norweskie. Ale myślę, nie, to nie jest ten odcień. Proszę bardzo, Szklarska Poręba Górna. No zobaczmy teraz, dokąd moglibyśmy pojechać teraz. Do Wrocławia był rano pociąg, szósta siedemnaście. O ósmej trzydzieści można by do Liberca skoczyć. W Harrachowie można być ósma pięćdziesiąt pięć. To też jest fajny pomysł na, na wyskok do Czech. Widzę, że połączenia regularnie są. Jakby co, to na czeską stronę ósma trzydzieści, dziewiąta trzydzieści, dziesiąta trzydzieści, jedenasta trzydzieści. No nawet nie trzeba mocno pamiętać. Zawsze o wpół. No fajnie, fajnie. Z tej strony też dworzec super. Fajnie, że takie obiekty się zachowały w takim stanie. No oczywiście jest to też zasługa renowacji z ostatnich lat. Remontów właściwie pewnie. No, już się zrobiło w pół do ósmej, właściwie po. Więc idę na tamtą stronę porysować, bo z tej strony mimo wszystko do rysowania słabiej, wydaje mi się. No dobra, słowo się rzekło. Trzeba popracować chwilkę. Skryłem się, jeśli chodzi o słońce, trochę za znakiem drogowym. Myślę, że stąd widok na stację jest najfajniejszy. No dobra, słoneczko wyszło już całkiem. Na wykończenie rysunku przyjdzie czas chyba później, bo trochę czas mnie goni. Ale jest stacja, jest poszkicówka, jest pamiątka. No i są piękne góry, bez zmian. Coraz lepiej oświetlone. Nie wiem, co by powiedziała dama z łasiczką, bo ona się tu gapi codziennie na ten budynek. Pewnie zna każdy detal. No, ale jest poszkicówka. Oczywiście trochę inny punkt widzenia w tym momencie na stację.
I mały skuterek musi też zakłócić oczywiście nam tą scenę. Ale jak to mówią, skuterek też chce żyć. A więc stacyjka, stacja kolejowa, nie stacyjka, porządna stacja kolejowa w Szklarskiej Porębie Górnej, poszkicówka, jak zwykle dla Was. Ona jeszcze będzie oczywiście wykończona, za chwileczkę to zobaczycie. Poszkicówka oczywiście do wysłania dla Was jako bonus. Ciągle stemple ze Świdnicy, koło której właściwie wczoraj znowu byłem bardzo blisko. Pamiątka festiwalowa, poszkicówka jak zwykle konkursowa, więc hasło kartka w komentarzach, ewentualnie inny komentarz zawierający słowo kartka. No i za ileś tam odcinków wylosujemy odbiorcę tej poszkicówki. No, na góry pogoda idealna. To już w sumie mówiłem pewnie parę razy, ale po prostu aż by się rzuciło wszystko i poszło. Piękna jesień się szykuje, podejrzewam, w Karkonoszach. Warto, warto przyjechać. O, na tą stacyjkę warto przyjechać i iść przed siebie. No, w tle oczywiście jakiś hałas, bo tak musi być. Tyle chyba dzisiaj w tym krótkim odcinku poszkicówkowym. Jeszcze raz pozdrawiam Was z Szklarskiej Poręby Górnej i zapraszam do konkursu oczywiście, czyli wpisujcie hasło kartka, komentarze ze słowem kartka i oczywiście pocztówka, która dzisiaj powstała, będzie do, wysłana do kogoś z Was, także zapraszam serdecznie.